Moi kochani, i tak dotrwaliśmy do czwartej już niedzieli Adwentu. Ten liturgiczny Adwent za chwilę się skończy, ale pamiętamy, co sobie przypominaliśmy wielokrotnie, że on przypomina nam jedynie o tym, że całe nasze życie jest jednym wielkim Adwentem i przypomina nam o trzech przyjściach Pana Jezusa, a właściwie o dwóch przyjściach i jednym przychodzeniu. Pierwsze przyjście to historyczne, które będziemy za chwilę przeżywać w czasie tych świąt Bożego Narodzenia. Przyjście Chrystusa do konkretnego Betlejem. To ostatnie przyjście to eschatyczne, to, które będzie na końcu czasów. Pan Jezus nam powiedział o nim dwie rzeczy, że będzie i że nie wiemy, kiedy będzie. Na całe szczęście. Zachował dla siebie te informacje. Nie wiemy więc, kiedy nastąpi koniec całego uniwersum, może dzisiaj. I nie wiemy, kiedy nastąpi koniec naszego świata tu na tej ziemi, może dzisiaj. I dlatego potrzebujemy tej adwentowej postawy czuwania, która jest całkiem inna niż czekanie. Bardzo Was do tego zachęcam, tak żebyśmy za 3 dni, kiedy przyjdzie czas Bożego Narodzenia i fioletowy adwent w Kościele się skończy, nie odpuścili sobie z tym adwentem do następnego grudnia. Adwent jest każdego dnia. A dzisiaj, w czwartą już niedzielę Adwentu, dostajemy słowo dramatyczne i scenę dramatyczną dotyczącą świętego Józefa i jego ważnej decyzji. Żeby lepiej zrozumieć tę scenę, dobrze sięgnąć do 12 rozdziału Księgi Rodzaju, do równie dramatycznej sceny związanej z Abrahamem, czy właściwie wtedy z Abramem, bo tak się nazywał, kiedy on, 75-letni człowiek, mający już właściwie swoje ziemskie życie zasadniczo za sobą, słyszy od Boga exit. Wyjdź z twojej ziemi rodzinnej, idź do kraju, który ci wskażę. Tak naprawdę wszystko, co jest zdroworozsądkowe i tylko naturalne, powinno byłoby powstrzymać Abrama przed wyruszeniem w drogę. Miał przeciwko wszystkie swoje przyzwyczajenia, pewnie całą opinię publiczną i właśnie wszystkie naturalne moce, a po drugiej stronie było tylko delikatne, lekkie jak puch Słowo Boże. Idź do kraju, który ci wskaże. Pan Bóg wcale mu nic jeszcze wtedy nie wskazał, tylko obiecał, że wskaże. I Abram poszedł za tym słowem, wyruszył, a my dzisiaj nazywamy go